Dzień dobry, z tej strony Cyfer, moi drodzy. Mam do was taką rzecz, ponieważ każdy wie, jak wygląda standardowy minecraftowy miecz. A jeśli wam powiem, że w dzisiejszym odcinku nasze przedmioty będą wyglądały w ten sposób, mam nadzieję, że was zaciekawiłem. Jak chcecie wiedzieć więcej, to i lecimy. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Ło kurde, dobra, jest start. Dzień dobry, moi drodzy, witam bardzo serdecznie, z tej strony Cyfru, a to jest kolejny materiał na moim kanale. Gramy dzisiaj w takie nietypowe, słuchajcie, Antwarsy, ponieważ mamy dzisiaj gigantyczny crafting. Z tym craftingiem jest powiązanych kilka nowych receptur, między innymi miecz, kilof i siekiera. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, łapa w górę, subek, słuchajcie, jak chcecie zagrać na streamy, zapraszam, a ja czym prędzej muszę zdobyć sobie tutaj drewno i lecimy pod ziemię kopać. Co więcej, to jest taka nietypowa mapa Ant Wars, ponieważ pierwszy raz nie jest w formie mapy Ant Wars, tylko jest po prostu w formie takiego wielkiego, otwartego, nie powiedziałbym, że skyblocka, ale coś koło tego w każdym razie leży. Więc co, ja muszę czym prędzej tak, po pierwsze sobie jakieś drewno wziąć, bo wiem, że tutaj enchant można zrobić i za chwilę już wam będę opowiadał, o co chodzi z tymi nowymi przedmiotami, jak je zdobyć. Dzień dobry, napieraczek, witam ciebie, lapisowy człowieku. A ja jednakowoż teraz zbieram, słuchajcie, i lecę sobie pod ziemię, tak, bo to będzie ważne, żeby dzisiaj pod ziemię zejść i przede wszystkim tego drewna trzeba pozbierać, bo ono jest potrzebne do craftingów. Dobra, słuchajcie, tutaj kurde drewno jest zbierane zawodowo po prostu. Więc powiem wam tak, ostro kurde bele. Pierwszą rzeczą, którą będziemy chcieli zrobić, to jest kamienny, gigantyczny kilof. Generalnie wszystkie te, słuchajcie, receptury, boże, recepty to chyba u lekarza, ale generalnie, kurczę, te receptury zrobił dla nas Feniks, którego serdecznie pozdrawiam, słuchajcie. A właściwie nie receptury, receptury robiłem ja, ale kurde, ja zrobiłem, słuchajcie, generalnie crafting tych rzeczy, a same tekstury zrobił dla nas Feniks, więc możecie mu wysłać serduszko w komentarzach. Co więcej, moi drodzy, łapen w górę i suben na kanale, jak chcecie więcej materiałów tego typu. No i w poniedziałek oczywiście na stream was serdecznie zapraszam. Ja teraz lecę w dół i już za chwilę, jak zdobędę jakiegoś kobla, to w końcu wam pokażę, słuchajcie, jak to zrobić. Teraz zaczyna się robić, że tak powiem, bardzo tutaj traumatycznie i ciasno. Tutaj mam jakiś konkret, ale przydałoby się zejść jeszcze niżej, ponieważ z tego co widzę, przebiliśmy się przez kolejnego dirta. Jednakowoż ja muszę polecieć jeszcze niżej. Mam maćki generalnie, więc maciusie są fajne naprawdę pod tym względem, ponieważ to są te gigantyczne craftingi. One pozwalają mi na zrobienie, słuchajcie, nowych receptur. No ale o tym za wszystkim wam za chwilę powiem. I generalnie jeśli macie jakiś pomysł na nowy przedmiot, datapack lub coś takiego, piszcie w komentarzach. O kurde, i to tak w kopaniu od razu na diamenty. No hop, na X-rayu na pewno leci. Dobra, ile ja muszę tego kurde pozbierać? Tak w sumie to nawet nie wiem na dobrą sprawę, na pewno dużo. Dobra, widzę, że tutaj już ktoś kurde kopie przy użyciu tych nowych kilofów. No i jest wpyte, że tak powiem, bo już mogę sobie go zrobić. I generalnie pokazuję wam już, słuchajcie, pierwszy nowy crafting, ponieważ to jest, słuchajcie, koblowy kilof. Robi się go w ten sposób, no i tutaj go, prawda, uzyskujemy. Ma on, słuchajcie, fortunę trójeczkę, no i efektywność siódemeczkę, więc dosyć fajny on jest pod tym względem. I on ma nam pomóc nazbierać węgla i żelazo, więc ja czym prędzej, słuchajcie, biorę się za kopanie tym gigantycznym po prostu jak pałąk, kurde, kilofem. Przede wszystkim z żelaza, ponieważ kolejnym kilofem, który musimy uzyskać, jest kilof żelazny. Jeśli chcielibyśmy diamenty nakopać, to przede wszystkim żelazny potrzebujemy. No i myślę, że z nim to nam pójdzie dosyć szybko, szczerze mówiąc, chociaż potrzebne jest de facto 7 bloków żelaza, więc trochę czekam nie kopania w tym momencie.
Ale plus jest taki, że ten kilof jest niezniszczalny, więc to jest na pewno w nim dosyć duży bonus, dzięki któremu no, będzie nam łatwiej po prostu nakopać. No i muszę się spieszyć, bo powiem wam szczerze, że dzisiaj surowce są troszeczkę bardziej ograniczone niż zwykle w rozgrywce, więc naprawdę polecam się po prostu każdemu spieszyć w tym momencie, bo chociażby tych diamentów może faktycznie zabraknąć. Słuchajcie, że tak powiem, tu jest jakiś ziomeczek, a ja już mam tu wszystko, więc ja już teraz człowieku układę ten workbench, ale wait a second, bo muszę <laughs> zrobić sobie jeszcze jeden crafting i w tym momencie szybkim przepalaniem, szybkim ruchem, człowieku, płynnym jak woda w kranie, nie wiem, nie mam analogii do tego. Robię sobie przede wszystkim 7 bloków żelaza. Żelaza mam jeszcze za mało, także no na razie tego nie zrobię, chyba że tutaj, kurczę blady, pozyskam. Powiem wam na crafting, który potrzebuję, jeszcze troszeczkę sztabeczek, ponieważ żelazny ma już fortunę czwórkę, że tak powiem wam, każdy kolejny kilof ma większą fortunkę. Czy opłaca się robić kilof diamentowy? Kwestia, że tak powiem, dyskusyjna, bo to zależy, jak kto gra, nie? Bym powiedział, bo oczywiście można sobie na samym żelaznym już pocisnąć do samego końca i nie będzie problemu, że tak powiem. Ja sobie go na pewno robię, bo kurde, diamenty fajnie jest kopać, ale generalnie będę celował docelowo, powtórzenie wiem, w kilof sobie, prawda, diamentowy, bo on ma na sobie fortunkę siódemkę, więc z niego to już można dopiero dużo rzeczy dostać. Ale ważną rzeczą trzeba wspomnieć, słuchajcie, bo pewnie to, co wszyscy grają zawsze, kurde, będą teraz wspominać, jak to często ludzie sobie coś craftowali podczas naszych gier, kiedy tego craftingu nie powinno być i tak dalej. Tym razem, słuchajcie, Cyfru pomyślał, wow, wielkie brawa dla mnie, zabezpieczyłem, słuchajcie, receptury tych itemów, nie da się ich łączyć, nie da się ich przekraftować, nie da się ich zdyzenchantować, bo nie ma grindstone'a. A więc generalnie, słuchajcie, dzisiaj to ja jestem 10 na 10 prowadzącym odcinka, więc zostaw łapę, zostaw. No i powiem wam tak, diamenty przywitały mnie w dużej ilości na pewno. Na kilof diamentowy chyba potrzebuję ich troszeczkę mniej, więc myślę, że skorzystam z tego sobie. Po pierwsze muszę zrobić bloki, bo to jest niestety nieunikniony element. No i akurat ja sobie pozwolę, słuchajcie, podejrzeć. Tu chyba były dwa bloki diamentów, jeśli się nie mylę, bo ten kilof jest inny od pozostałych, no jest tańszy po prostu, więc tak, tu są dwa bloki diamentów jedynie, więc kurde, będę miał od razu na mieczyk, z tego się cieszę bardzo. Dobra, teraz tak, cztery kurde linijki tego i tu jeszcze jakieś diamenty musiałem dorzucić. Dobra, wiecie co, może tak, zrobię sobie tutaj jeszcze diamentole. Jezus Maria, tych craftingów też, powiem wam szczerze, nie pamiętam, a sobie wymyślałem, więc no, powiem wam kipsko, kipsko. Generalnie możecie mi pisać, jakie wy byście itemy dodali, jeśli chodzi o gigantyczne przełożenie. Ja myślę, że na pewno coś by tu jeszcze fajnego dało się dodać. Kurde, co ja robię źle? A, chyba ostatnich tych nie kładzie się dokładnie. No i mamy, kurde, elegancki kilof. What the help is that, moi drodzy? Dobra, słuchajcie, tak sobie myślę, jestem na powierzchni, nie? Dobra, to nie ma co się obijać. <laughs> Ej, ale w ogóle mam bogaty ekwipunek, muszę powiedzieć. Naprawdę, kurde, mój ekwipunek mógłby wyglądać tak przy każdej grze, naprawdę. No, kurde, ale tak, żeby inni nie mieli tyle co ja, nie? Więc co, ja sobie teraz, czekajcie, zrobię przede wszystkim tak, bloki z tych emeraldów.
Jeden emerald, czy z jednego bloku to się robiło? Dobra, na pewno nie ze złota, ale to się tak robiło chyba. Albo z bloku, albo na odwrót. Czekaj, to był diament otoczony emeraldami, czy emerald otoczony diamentami? Bo ja nigdy tego nie pamiętam. Dobra, sprawdzam. Co ja zrobiłem? <laughs> Dobra, mam villagera. No i teraz tego villagera to ja muszę, kurde bele, tutaj zrobić, słuchajcie, na farmera, nie? Kurczę blade, afera. A słuchajcie, moi drodzy, to jest ważny moment, miecze w dłoń. Miecze w dłoń, moi drodzy, tak jest, zbieramy się, idziemy, kurde, pałować tych... A co ty mi tu piszesz? <laughs> Ty hamuwa. Dobra, uwaga, efekt clear, małpa A, fire resistance. Ale proszę się nie podpalać, koledzy drodzy, bo zaraz... <laughs> Boże, czemu tu jest... <laughs> What the hell, ja nie wiem, co tu się dzieje. Słuchajcie, moi drodzy, miecze w dłoń, wszystko w dłoń, nie wiem co w dłoń. Czy właśnie... Holy damn, ludzie, nie ma ścian. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Chopie, ja mam 41 refów. Czy ty uważasz, że ja coś jeszcze potrzebuję? Dobra, słuchajcie, teraz, kurde, uwaga, uwaga, oni tutaj mogą już być. Trzeba uważać, bo tam gdzieś jest martwy chunk na środku. Nie przebiegajmy przez niego zbyt często. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, na gigantycznym skyblocku. Wszyscy miecze w dłoń. <laughs> Jesus, jak to wygląda genialnie po prostu, nie? Powiem wam, kurde, moi drodzy, tak jest! Miecze większe od graczy, nie? Powiem wam, świetny wygląd. O, dobra, przebiegliśmy przez martwy chunk. Tutaj gdzieś chyba skrzynki nie ma, na szczęście nie ma tu skrzynek. Ej, wiecie co, nie wiem, czy my źle nie skręciliśmy. Chociaż nie, to jest chyba ich wyspa. Dobra, słuchajcie, odcinamy ich, zaraz border będzie szedł i już zobaczycie, oni leżą, człowieku. Oni w ogóle giną jeszcze zanim się zaczęło, nie? Dobra, tam jest ta wyspa, buduj most, buduj most, mordeczko. Dawajcie most, kurde, robimy do nich. Dobra, słuchajcie, szerszy ten mościk, żeby było bezpiecznie. Dobra, pamiętajmy, że tutaj, kurde, trzeba BHP i te sprawy. Dobra, więcej mostów możecie robić, dokładnie, kochani. Tak, żeby było tutaj, wiecie, najbezpieczniej jak się da. Dobra, idziemy, kurde. Chłopy nie wiedzą, czego się spodziewać w ogóle, patrzcie to. Ja pierdyle, ile tu czerwonych jest, nie? Dobra, mamy tutaj ich. Jest impleczek. O kurde, wleciał między nas. <laughs> Walka, kurde, na siekierę. Ja pierdykam, gigantyczne miecze. Gigantyczne wrażenie na przeciwnikach robimy na pewno. O, plecy dostałem. Dobra, szybkie żarło. Muszę się, kurde, bele regenerować tutaj w miarę jak mogę. Dobra, na szczęście siekiera też jest fajną bronią. I mogę jej, kurde, używać zamiast miecza. I będę, kurde, tarczę im rozbijał, nie? Dobra, muszę uważać. O, kurczę blade, panie. O, panie mieczownik! Dobra, kurde, Nexus mi tu ucieka. O Jezus Maria, ale hop, kurde, jest przebiegle uciekający normalnie tu przede mną. Dobra. Dobra, pięknie z mieczora. W ogóle zabijemy moby na ziemi.
Bo lagi robią. Dobra, Naster, Naster, pyk! Ole kurde dostał. Dobra, odrzucił mnie trochę. Siekierson. Kurde bela, ale PvP jest po prostu obłędne na tych broniach. Nic nie widać, kurde, i to jest takie bekowe, nie? Ja myślę, czy nawet wiecie co, na F5 nie przejdę, szczerze. Tu widzę, że ktoś padł i itemy przebierają. Ej, czerwoni to padli w moment, nie? Szczerze, będzie chyba jeszcze międzyteamowe PvP później. Tak myślę sobie, bo oni się nie spodziewali, słuchajcie. Oni nie wiedzieli, co ich czeka. Oj, kurde, powiem wam, to wygląda obłędnie, nie? Jak to leży na ziemi. <laughs> Świetne to jest, dobra. Z tego co widzę, tu główka z naszego przeciwnika wypadła, a ją bym akurat szczerze mówiąc podniósł, bo z niej może na przykład koks wylecieć. Cobblestone też może być. Co tu się dzieje, kurde? Czy oni się wszyscy tuką z jednym? Tak, tak to wygląda, kurde. Naster, kurde, bije się z całym moim teamem. Ja pierdykam. W ogóle big narzędzia to jest genialny pomysł. Trzeba to, wiecie co, zagrać na 4 teamy, nie? Tak szczerze powiem. Czy Naster padł? Naster jeszcze żyje z tego co widzę. No i tu chyba się tłuką w dalszym ciągu. Ta, tu się biją, kurde, chyba 2 na 1. Ale ja bym powiedział wam, wiecie co, cofamy na środek, bo zaraz będzie PvP międzyteamowe. Także chłopaki, wiecie, jak ja was kocham i w ogóle, nie? I naprawdę świetną drużyną jesteście w tym meczu, to i tak będziemy się walczyć między sobą, więc jakby każdy może, wiecie co, w bezpieczniejsze miejsce pójść. W ogóle, czy to są czyste, okej, diamentowe itemy. Dobra, słuchajcie, pytanie moje brzmi, to jest nasz, tak, to jest nasz zdecydowanie gracz. Oj, tam ktoś jest z przeciwnej drużyny. Powiem wam, żałuję jedynie, widzowie, że w Minecrafcie nie ma czegoś takiego jak statystyka odpowiadająca za dalekość uderzenia. Nie, na czystym Minecrafcie czegoś takiego nie ma, bo szczerze dodalibyśmy to, że tymi mieczami i kilofami to da się z większej odległości na pewno cokolwiek robić. Jeśli ktoś wie, jak to zrobić, nie wiem, kurde, Minecraft komendą czy pluginem, bo jednak się da, bo ja dostałem opinię, że się nie da, ale jakby ktoś wiedział, jak to zrobić bez modów, możecie mi, słuchajcie, podrzucić tą informację, to <laughs> zrobimy tak, że te miecze będą nawalać, kurde, z czterokrotnie większej odległości, nie? A póki co musimy implka stąd wykluczyć. Impleczek, kurczę, blady, goniony przez cały tabun ludzi. Oj, powiem wam, byczki -1, kurde. Chłop ma teraz oklep mocny, no, powiem wam tak, zdecydowanie się nie spodziewali takiego wjazdu, kurde, jak w nowy rok, nie? No powiem wam, to było grube na pewno. O, możemy go zrzucić! O, chłopie! Dawaj, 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 dawaj! Tu jest Wojdzik, kurde, musimy go zwojdować, nie? Dobrze, że chłop Anchora nie ma nic takiego, bo by było dla nas kiepska sytuacja. Goń go, kurde, z miecza, mordo, z miecza! Miecz ma knockback! Dobra, trafiłem. <laughs> Co się w ogóle dzieje? O, butów nie ma, butów nie ma, hopy, dawajcie go! <laughs> No i piknie. Dobra, słuchajcie, misja dla każdego. Każdy rozchodzi się pod ścianę w tym momencie. I zaraz zaczynamy walkę między sobą. Ja se pójdę w róg, każdy się rozchodzi pod ścianę. Moderator, proszę pilnować, żeby się wszyscy ładnie rozeszli. Dobra, uwaga, 3, 2, 1, poszli, moi drodzy, dobra. Dobra, kurde bele, teamy usunięte, słuchajcie. Teraz konkurujemy tutaj z moją brygadą, nie? O, dobra, tu się zaczęło ciekawie, bo owku leci. Dobra, pięknie, ładnie. Ja bym sobie to tak wyjechał może.
O kurde bele, dobra. Powiem wam tak, muszę uważać. Ja pierdykam, ale szybki dead to był, nie? Dobra, tutaj kurde muszę uważać. Ten świrus umie grać. Dobra, szybkie uciekando. Za mną kurde biegnie duża siekiera. Oj, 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 siekiera bije całkiem sporo. Dobra, rewki na szczęście mam. Dobra, cyk. Ja tutaj kurde muszę na strafe'ski jakieś zagrać, kurczę, bo nie mam tak szans z nim za bardzo. Bo on ma dużo lepszy hitting ode mnie, kurde, Owku to jest jednak zawodnik, nie? Ojojoj! To było bliskie przez chwilę, dobra. Powiem wam tak, kurde, niebezpiecznie było przez chwilę, dobra, ja bym sobie tutaj uciekł może. Kurde, martwy chunk, muszę na niego uważać, bo mogę, kurde, paść w niefajny sposób, jeśli będę w niego wbiegał za często. Dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj, kurde, deku. Dobra, cyk, pierwsza siekiera, pierwszy hicik. Mak kwacz, kurde. O, ten będzie na mnie biegał tutaj ostro. <laughs> Dobra. Mak kwacz, kurde, bele się odsuwa. Dobra, szybkie taktyczne odwrócenie się. Muszę teraz wykorzystać sytuację i wmieszać się w ten tłum, nie? I może coś, kurde, ugram jeszcze. Ja mam taką przynajmniej nadzieję. O, dobra. Cały czas muszę refować. Dobra, cyk. To najbardziej fail PvP w moim rytmie, naprawdę, nie? Kurde. Nigdy tak często nie misowałem hitów, kurde. Jak z tym gościem przed chwilą. Ło! Ale trzeba pilnować jedzenia cały czas, kurde, bo to jest pewne. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy w ogóle ziomka, co coś kraftuje. Kto to jest? Dobra, to jest Kubos. Kubos se, kurde, naprawia seta. Oj, oj, oj. Jak on se naprawi seta, to mamy, kurde, GG, nie? Bo go nikt nie powstrzyma wtedy. Ło, kurde, bele. Dobra, nadal nie umiem tego za dobrze. Dobra, kurde, uciekam w każdym razie. O, możecie ocenić, jak mi to idzie w ogóle w komentarzach. Kurde, prawie wiadro zrobiłem jeszcze. Dobra, co my tu mamy? Tu jest jakiś ten item dropnięty. Ło. Dobra. Hopie, że tak ci powiem, to masz, kurde, przekichane ze mną. Hopie, bijesz tyle obrażeń, co ja. A ja biję z mocniejszej broni generalnie, nie? On ma loła, szczerze mówiąc. Kurde, bele, ja bym to dobił, szczerze, gdyby nie to, że muszę uciec. O, cześć, Sans. Czy będzie jeszcze gra? Tak, będzie UHC jeszcze grane po tym. Jak się w ogóle wam podobają gigant bronie, widzowie? Słuchajcie, tutaj... Nie ma, kurde! Co se naprawiasz? Łe, kurde, hop, hop ma tornsy. Ja dupia. Dobra, że tak powiem, kurde. Co mi tutaj Kubos mi zabiega? O, lawę ma. To muszę uciekać, dobra. Taktyczna ucieczka.
Dobra, dwa hiciory. Oj, kurde, powiem ci nieźle, Kubos. Kurde, Kubos to się nie starzeje pod względem PvP, nie? Tutaj walczą sobie dwa chłopaki. Ja myślę tak, ja na trzeciego bym się wbił. Kubos mnie dalej goni, ale Kubosem tak szans nie mam, nie? A z takim kurde deku na przykład, to myślę, że jakieś szanse mam, szczerze, podczas PvP. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, trochę oklep dostałem. Jak mój secior. Znośnie, że tak powiem. Dobra, słuchajcie, teraz taka taktyka, nie? Taka taktyka. Łowimy Titanica, kurde. Dobrze było, że sobie nie zużyłem całego durability. I teraz, człowieku, nikt na mnie nie zwraca uwagi, nie? Ja sobie mogę, człowieku, wszystko zrobić i patrz to. A kurde bele! Cały secior naprawiony! PogChamp! O nie, kolego. Nie ma, nie ma, kurde. <laughs> Ja już sobie naprawiłem wszystko, więc powiem wam, strategia zrobiona, kurde. Hopie, hotu! Dobra, słuchajcie, szybki parkier. Cyk, kriciol. W ogóle za chwilę będzie efekt Strength 1, jeśli nie będą kolejne deady padać. Chociaż już w sumie graczy nie masz tak dużo, nie? Dobra. Kurde, gorzej, że oni mają skin Evrona, nie wiem czemu. O kurde bele, co jest? Ej, chyba mi to dobrze wyszło, szczerze. Nie wiem, tak ćwiczę ostatnio takie podbudowywanie się. O, dzień dobry. Dobra, tam ktoś jest, kurde. Lepiej bym do ziomeczka podbiegł może. Może, kurde bele, na niego zagram w takim razie. Ło, kurczę, dobra. Trochę fail PvP. O, chłopie, kurde bele. Ale ty mi problemów trochę sprawiasz, kurczę, kolego. Nie podoba mi się to. Już, kurde, mi stąd. Wow, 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 wow. Niebezpieczna situation. Pierdylen. Wow, martwy chunk. Fuck. World border set 50 w czasie 60. Dobra, border zmniejszamy. Dobra, słuchajcie, teraz tak, ground control będzie cięższy, border się zmniejsza, więc musimy, kurczę blade, uważać. Jakieś bloczki bym potrzebował. Dobra, mam jeszcze ich sporo w sumie. Tarczę zamienną też mam. Ale powiem wam, nie powinno być, kurde, źle, tak szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że te koksy się tutaj jakoś wykończą nawzajem, bo to by mi było bardzo na rękę. Dobra, kurde, przeszkodził szczerze im w walce. Jeśli Kubosa wyeliminuję, to będzie mi na rękę tylko, bo Kubos wygrywa zdecydowanie najwięcej, kurde, eventów ze wszystkich graczy. Więc, kurde, fajnie byłoby go wyeliminować sobie, zanim przejdziemy do czegoś dalszego. Dobra, fajnie. Zajął się drugim graczem. Deku, kurde, i Kubos walczą. Dobra, ja sobie może tak przejrzę jeszcze linię wrogów. Okej, tutaj mamy, kurde, Owka. Owka, który też walczy na siekiery. Okej. Trzeba uważać, bo tu gdzieś jest martwy chunk właśnie.
Ludy, owku ma loła, nie? Ojoj, kurde, on miał na pewno loła dużego w tej chwili. Jezus Maria, hopie, a żeś go uratował w tej chwili, temu nie waląc playery. Ja ci, kurde, nie podaruję, hopie, tego. Dobra, tutaj mamy deku i cyk. O kurde, martwy chunk znowu, lipnie. Oh, what? Dobra, nie wnikam. Dzięki. Dobra, dwa kryciole. O chłopie, ale dostał teraz. W lawę, kurde, i z siekiery. Ja bym tego gościa, kurde, gonił, szczerze. Najlepsza sytuacja dla niego. O, w dół piszczel. Nie, dobre miejsce. Dobra, trochę... Uwaga, efekt give, małpa A. Dobra, efekt strength został nadany graczom, więc trzeba teraz podwójnie uważać, że tak powiem. Bo mamy dużo mocniejsze hittingi. Dobra. Cyk. Pięknie, kurde. Ale chopa teraz, kurde, wziąłem. Dobra, cyk. O Jezus Maria, kurde, Marian, ja ci powiem tak. Nie za dobrze dla ciebie. Dobra, udało mi się. Szczerze, w tym momencie wygrywa ten, kto pierwszy hitnie. Oj, martwy chunk! Fuck! Czemu ja przez niego ciągle przebiegam? Cyfer, ogarnij dupę. Czy tylko ja i w tym momencie Kubos zostaliśmy naprawdę ze wszystkich graczy? Czy to jest grande finale, słuchajcie? Ja kontra Kubos. Ja pierdyle, kurde. Ja pierdyle, no nie, no ja jestem człowieku bity jak mięso na po prostu ten, na obiad, nie? W tej chwili. Tak szczerze. O, ja pierdyle, to nie było dobre. Dobra. Kurde bele, dałem mu się trafić w tarczę. Miałem zamiar tak co chwilę ją, kurde, zasłaniać, odsłaniać, żeby go bejtować, że będę jej używał.
O Jezus, jestem w rogu. Źle, źle, kurde bele! No i powiem wam co, no. Kurde bele, Kubosik wygrał sobie dzisiejsze mrówko wojny, więc gratulujemy serdecznie. Możecie wysłać mu serduszko w komentarzach. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Dawajcie łapę i propozycje oczywiście do kolejnych przedmiotów, jakie mamy tutaj dodać. No i co i z tym wielkim Big Swordem, kurde bele, żegnam was, moi drodzy. To ja byłem Cyfer, kurde. No i kolejny odcinek tak jakoś niebawem. Cześć!